Testujemy sondę Lucky, która kosztuje na Allegro 460 zł, a na AliExpressie widziałem już za 330. Link do niej będzie w opisie filmu. Tak wygląda sama sonda. Tu w środku mamy dwa guziki. Jeden jest do włączenia samej sondy, drugi jest do włączenia lampek u dołu. Według producenta niby mają zwabiać ryby. Oraz wejście do ładowania, takie zwykłe mikro USB jak w telefonie. Tutaj jest pilot. Pilot wygląda tak. Sonar jest w wodzie. Tu mamy ustawienia. No jest za płytko, więc wyskakuje alarm. Temperatura wody 5 stopni. Przerzucimy trochę dalej. Dobra. Teraz mamy na 1,8 metra. Widać, że są tu jakieś ryby. Teoretycznie dużo ryb. <laughs> Według sondy. Mamy tu 2 metry głębokości. 5 stopni ma woda. Tu mamy takie menu. Czułość, zakres głębokości, powiększenie, alarm, kiedy ma być alarm mielizny, ikona ryb, czy ma się wyświetlać na ekranie. Tutaj jakie ryby mają się wyświetlać, małe, średnie, duże. Można wszystkie po prostu ustawić. Jednostka miary, kolor sonaru, alarm baterii, że jak będzie już się rozładowywać, no to będzie pikać. Język jest polski, dużo języków, jest duży zakres jasności ekranu, prędkość wykresu, jak szybko ma to wszystko lecieć. Jeżeli chcemy sprawdzić, jak w ogóle działa ekran, Wystarczy włączyć tryb symulacyjny. Wtedy nawet można zobaczyć, jakby to wyglądało. Jest tu w ogóle też antena. Taka o. Tutaj mamy metr. No, alarm mielizny, czyli tu jest płycej niż metr. Przerzucamy dalej. Cały ekran leci od początku. Zarzuciłem sondę. Wyświetla, że są tu ryby. Głębokość tutaj od brzegu jest dość blisko, a już jest 1,80 m. Jak pojawia się ryba na ekranie, dostajemy komunikat dźwiękowy. Po prawej stronie na ekranie na niebiesko mamy moc naładowania ekranu, na żółto moc naładowania sondy. Jedno i drugie ładujemy przez mikro USB, tak jak większość telefonów komórkowych. W zestawie jest kabel zapasowy, zapasowa pokrywka na sonar przezroczysta. Diody można wyłączyć, te co są według producenta do wabienia ryb, a nie trzeba ich używać. Mamy sondę. Jest alarm mielizny. To jest za płytko po prostu. No, ładnie poszło.
Rzuciłem dość daleko, tu już trzeba było wspomóc się anteną, bo po prostu nie było zasięgu. Tu mamy głębokość 2,6 metra. Temperatura wody 4 stopnie. Ryba jest na głębokości 2,1 metra. Tu przy samym dnie chodzą. Ściągniemy trochę bliżej. Sondę mamy przy tym patyku, co tutaj pływa. Ściągamy nie za szybko, gdyż wtedy może stracić po prostu zasięg. O, jest powiadomienie, że jest tutaj ryba na głębokości 1,6 metra. Teren w miarę równy. Dno. Mamy 1,8, 1,7. Widać delikatne wzniesienie. Holujemy delikatnie. Zobaczymy, czy tu przy brzegu coś będzie. O, tu mamy dość drastyczny spadek 1,2 metra. Przerzucimy jeszcze na lewą stronę. Zobaczymy, co tam się kryje. Tutaj możemy zmienić. O, jest też ryba. Tutaj możemy też zmienić szybkość. Przyspieszymy wykres o 1. Jeżeli chcemy, żeby wróciło do standardowego sprawdzania, wystarczy po prostu poczekać. O, i teraz widać, że ta mapka idzie szybciej. Ale to już do indywidualnego ustawienia samemu sobie, komu jak pasuje.
O, jest alarm, że jest ryba. Temperatura wody 3,6, ale to dlatego, wcześniej było 5 stopni, że dopiero zarzuciliśmy do wody. Instrukcja też jest w języku polskim, jak całe tutaj menu naszego ekranu. Instrukcję po polsku dodaję w linku w opisie filmu. Przerzucimy troszkę to dalej. Przy dalszych rzutach trzeba wysunąć tą antenkę z tutaj ekranu. Tu mamy już 2,5 metra na przykład. Temperatura wody 3,6. Wcześniej było 5 stopni, ale tylko dlatego, że to było chwilę po zarzucie, a musi sonar chwilę poleżeć, sonda chwilę poleżeć w wodzie, żeby odczytała prawidłową temperaturę wody. Na razie mamy twardo 3,6 stopnia i raczej się nie zmienia. Głębokość 2,6 metra. Pomału holujemy. Jest alarm dźwiękowy, że są ryby i mała, i duża. Na głębokości 1,5 metra. Temperatura wody cały czas 3,6. On tutaj pokazuje, że jest ryba i to nie jedna. Zakładając, że sonda nie kłamie, to wydawałoby się, że jest sporo ryb. Ryba za rybą holuje cały czas delikatnie w stronę brzegu i ciągle nowe okazy. Tu mamy 2,1 metra.